Nieruchomości? Obciach. W czasie konfliktu to loteria. Mogą zostać zniszczone. Gotówka? Klasa. Warto mieć trochę pieniędzy w gotówce, ale nie tylko w złotówkach. Trzymaj część pieniędzy w twardych walutach, takich jak euro, dolar czy frank. Dzięki temu ochronisz się przed stratą wartości złotego i będziesz mieć dostęp do pieniędzy, nawet gdy banki przestaną działać. Akcje spółek kraju objętego konfliktem. Obciach. Jeden dekret, sankcja czy zamknięcie giełdy i Twoje inwestycje mogą zniknąć z dnia na dzień. Złoto. Klasa. Chroni wartość od tysięcy lat i nie jest zależne od nikogo. Srebro? Klasa. Tańsze, łatwiejsze do sprzedaży, dużo lepsze dla początkujących. ETF-y globalne? Też klasa. Dają dywersyfikację, czyli bezpieczeństwo. Nie są zależne od jednego państwa. Obligacje Skarbu Państwa? Obciach. Są bezpieczne tylko wtedy, gdy państwo jest stabilne. W czasie kryzysu mogą być warte mniej niż papier, na którym je wydrukowano. Wiedza i umiejętności? Klasa. Tego nikt ci nie odbierze i zawsze pomoże ci to stanąć na nogi. Zdrowie? Największa klasa. Bez tego wszystko inne nie ma znaczenia. Obserwowanie naturalnie o finansach. Jeżeli chcesz mądrzej zarządzać finansami, to klasa.